Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wolfenstein The New Order. Naciśnij E, aby kontynuować. Wczoraj byłem na Księżycu, wylądowałem z powrotem na Ziemi
Cold air. Still alive, it seems.
i co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? Aha! Nic teraz. Czyli zostałem zestrzelony, jestem na krawędzi mostu i muszę wypieprzać. Oh yes. Helikopter mnie uratował. Nie! To jest z mostu. I spadam! O, thanks. Okej, dobra, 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 dobra. Jawohl, komendant. A, on ma tę strzelbę. Czyli potraktuję go snajperą. Dobra. Trochę niecelnych strzałów na początek, ale tak naprawdę to dzisiaj jakiś mam leniwy dzień, mamy Boże Ciało. Pamiętam jeszcze za młodych lat, w czasie Bożego Ciała w Ustroniu, jak byłem ministrantem, tak? Byłem ministrantem 3 lata. Londyn, 15 listopada 1960 roku, dywizja Super Broni naszego wojska opracowała największą broń w historii świata. W kosmicznym mroku, wysoko ponad ziemią znajduje się gigantyczne lustro orbitalne, korzystające z mocy samego Słońca. Oto Sonnengewehr. W środku zwierciadła znajduje się 2,5 kilometrowa stacja kosmiczna wycelowana wprost w Ziemię. Znaczy, brzmi to tak trochę, nie to sensownie. Wiadomo, przecież przypalaliście kiedyś mrówki tym
I'm coming home.
lupą, nie?
Pozbierajmy całą broń ze zniszczonych, zabitych ludziów. Dobra, czyli jestem dosyć dobrze uzbrojony, mogę się jeszcze naładować. Laserka niestety już nie mam. On był tylko w kosmosie. Dobra, co na to mapa? No nic, co na to notatka? Zbierz fragmenty szyfru... Aha. Ziemia z kosmosu wyglądała tak spokojnie. Po wylądowaniu przypomniałem sobie, jak hitlerowcy ją spieprzyli. Muszę ruszać, jestem już blisko mety. Muszę wrócić do Berlina. Caroline będzie wiedziała, co dalej. Dobra, czyli muszę wrócić do Berlina. Ciemno tu. A! Ja mam lęk wysokości, cholewcia, ale serio. Wielu ludzi ma lęk wysokości przecież, no to jest wiadome. Kto by się nie bał wysokości? Ale w grach, no to bez przesady. Wiadomo, że gra to! O fuck, ale wysoko. To nie jest prawdziwe życie. No i co? Spieprzyłem? Shit. My god. Idziemy dalej.
Ciekawe, kiedy będzie ten moment, co mi tak wszyscy od początku ostrzegacie, że nie dam sobie radę z jakimś wielkim robotem.
Dia 3. In der zweiten Phase werden halbautomatische Drohnen zur Planetenoberfläche entsandt, um dort Bodenschätze zu schürfen. Nächstes Dia. Dia 4. Ein weiteres Drohnengeschwader. Dia 5.
Następny szyfr Enigmy.
Der Bodenballon wird mit den gewonnenen Bodenschätzen in eine schwebende Stadt.
Dobra, czy już wszystko tu porozwalaliśmy, to pozbieramy sobie broń. Ktoś mi też napisał coś tam, czemu nie ulepszam zdrowia. Faktycznie, może coś tu trzeba ulepszyć, umiejętności. No i co? Jak ja to? Taktyka szum saper. Być może ja wiele rzeczy nie wiem. Zwiększa efekty. Zwiększa pojemność magazynków dla wszystkich rodzajów broni standardowych. Ale nie mogę tego powiększyć. Czemu? Samo się to powiększa przecież. Aha, odblokuj. Ale nie mogę tego odblokować. Jak to mam odblokować? Aha. Już wiem. Już wiem. Zabójstwa za osłoną pistoletem 0,15 i wtedy się to odblokuje. Aha. Zabójstwa w stanie ślizgu. Jeszcze ani raz tak nie zrobiłem. Nożami rzucanymi też. Z tłumikiem nie zrobiłem. No, oh my god. To ja tu jestem w ciemnym lesie. No faktycznie, no. Londyn, 15 listopada 1960 roku. Wedle najnowszych badań nadchodzi zmierzch londyńskich tradycji fish and chips. Sięgają po przepyszne danie kiełbasy, <laughs> czyli kapustę kiszoną i bardzo dobre! Kapusta kiszona jest dobra. Nie to. Dobra. Dobra, lecimy dalej. Pam, param, pam.
Pięknie! Jup! Jup! No i co dalej? Coś zmaściłem? No, klikam E. Dobra. Ty kutasie. Aha. Będę musiał walczyć z Heliosem. Dobra. Naboje, list. Plan ewakuacyjny.
Dobra, śmigłowiec wyeliminowany. A, idę sobie jeszcze podładować. Pam, para, pa, pam, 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 para, pa, pam. Wyobrażacie sobie Faję jako ministranta? Bo ja nie. No ale byłem. <laughs> Pa, para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Oczywiście bez sensu to zrobiłem. No bierz te naboje. Dobra, fragmenty enigmy, następne. To co, schodzimy niżej, nie?
A przecież! Chodź tu, kolego. <laughs> Ale ze mnie zezol, nie? Warto wchodzić w zakamarki. O właśnie, przecież mogę teraz sobie z shotgunka mojego ulubionego. O, ma dwie możliwości. Kulki i strzały. Pam, param, pam. Fuck! Poglądamy sobie, jak wygląda Berlin. Oh my godness. No mosty takie fajne nawet. Oh my god! To on? To ten robot? Okej, słuchajcie. To za chwilę się widzimy w następnym odcinku. Bicie się z robotem. Fuck. Dobra. To będzie osobna bitwa. Bitwa z robotem. Jeszcze raz zobaczę, czy na pewno to mam zrobić. Dobra. To...
Dobra, czyli teraz muszę pokonać robota i to zostawię do następnego odcinka. To do zobaczenia, na razie.